Witam. Chciałabym pokazać, jak można łatwo stworzyć kolekcję własną. Jak już jesteśmy zalogowani, to klikamy na, tutaj na takie pole Create a New Collection, klikamy na plusik. I teraz tak, możemy dodać zdjęcie z komputera albo z biblioteki. Jeśli klikniemy na bibliotekę, to możemy wybrać przykładowo słowo książka i chcemy zrobić kolekcję na temat książek, to wybieramy sobie książeczkę. Tu jest dosyć duża ilość tych zdjęć dostępnych. Następnie możemy wybrać tło. Tutaj klikamy, żeby wybrać tło i też wybieramy z komputera albo z biblioteki. Ja często dodaję tło jako niebo, bo jest bardzo duża tutaj dostępność zdjęć fajnych, albo słowo wave, jako fala, też jako fajne tło wychodzi. Czyli wybieramy sobie przykładowo niebo i następnym naszym krokiem jest stworzenie tytułu, czyli piszemy, o czym będą, będzie ta kolekcja. Może być tytuł kolekcji, który wymyślimy sobie i opis, o czym będzie ta kolekcja. Oczywiście to możecie sobie później edytować. Kolejnym krokiem jest dodanie czegoś do kolekcji. Klikamy plusik tutaj i możemy dodać link, czyli wklejamy link tutaj. Możemy kliknąć na to i możemy wstawić tekst, który zapiszemy i za pomocą słowa done zatwierdzimy. To, co wpiszemy, to później możemy edytować, usuwać, możemy przesuwać do góry, do dołu lub na sam dół lub na samą górę. No ja teraz usunę, bo nic nie dodałam, żadnego tekstu, ale można tutaj dodać tekst. A, I mm, co możemy dodać? Możemy dodać filmik z YouTube'a. Jest fajne, bo nie musimy wychodzić i szukać oddzielnie linku i wklejać. Po prostu tutaj możemy mieć wyszukiwarkę i wpisujemy coś i nam się od razu oczywiście tutaj wyszukuje i dodajemy, za pomocą tego dodajemy. E, możemy dodać tweety, zakładki książek, e, które mamy w kolekcji. Tworzą się takie bookmarks, zakładki, mm, te materiały, które gdzieś tam dodajemy. Mm, możemy dodać zdjęcie, P D F, możemy dodać Google Drive, OneDrive, możemy dodać filmik w Flipgrid. Tak, więc to na tej zasadzie i nam się tutaj tworzy ta kolekcja. E, następnie możemy tutaj umieścić, żeby kolekcja była, e, możliwa przez innych do kopiowania.
Albo nie umożliwić tego. <clears throat> Możemy, y, kolekcja nam się zapisuje automatycznie, więc te zmiany, które są, nie musimy klikać, że zapisz, one się zapisują automatycznie. Naszą kolekcję możemy ustawić. Ona jak jest na początku stworzona, to jest zawsze prywatna, więc tutaj jeżeli chcemy się nią podzielić, to trzeba ją y, albo zrobić jako publiczną, albo jako y, unlisted, czyli taką, do której jeżeli ktoś ma link, to może tylko ją odnaleźć, albo jako prywatną, no ale wtedy inni nie mogą nic tutaj zobaczyć ani podziałać. Oczywiście to później możemy sobie zmieniać. Przykładowo, jeśli chcę ją zrobić z linkiem, to zrobiłam w ten sposób i tylko osoby, które mają link. I zatwierdzam słowem done, żeby ukończyć. I teraz taką kolekcję możemy, możemy invite, zaprosić, czyli tu mamy tą naszą kolekcję, która nam się prawie stworzyła. Możemy zaprosić różne osoby, możemy e, zaprosić klikając na link, albo mamy kod Q R, albo za pomocą tego kodu i wtedy druga osoba może ją edytować. E, możemy przez maila oczywiście zaprosić. E, później, jeżeli już mamy osoby, które są w naszej kolekcji, możemy je usuwać. Możemy tutaj podzielić się na Teamsach, na Facebooku naszą kolekcję. Tu możemy kolekcję usunąć. Tak więc to takie, jeżeli chcemy ją później edytować, to po prostu klikamy sobie na Edit Collection. Takie szybciutkie wytłumaczenie, jak tworzyć um, kolekcję. Dziękuję. Ciąg dalszy nastąpi.